Nad rozległym, spokojnym jeziorem Jeziorak, którego tafla o poranku przypominała powierzchnię lustra, leżała wieś Rudniki. Mała, cicha miejscowość, ukryta wśród lasów i pól, gdzie życie toczyło się swoim rytmem, a sąsiedzi witali się z uśmiechem i znali się od pokoleń. To była ta część Polski, gdzie czas nie pędził, lecz płynął, wolno, cierpliwie, jak nurt podmokłych kanałów przecinających pobliskie łąki. Ludzie tutaj wierzyli w pracę własnych rąk, w poranne roszenie warzywników, w cotygodniowe msze i wieczorne rozmowy przy herbacie z malinowym sokiem. Niewiele się zmieniało, ale każdy w Rudnikach pamiętał lato dwa tysiące trzynastego roku. Pamiętał je aż za dobrze. To był sierpień, krótko po żniwach, kiedy słońce wisiało nisko, a niebo rozgrzewało się do czerwoności każdego wieczoru. Wtedy właśnie zniknęli Górscy, Aneta, Marcin i ich ośmioletni syn, Krzyś. Małżeństwo wczesnych trzydziestolatków, znane w okolicy z tego, że zawsze byli razem. Ona, spokojna, zorganizowana nauczycielka z pobliskiego przedszkola. On, technik, pracujący w firmie transportowej w Iławie. Krzyś był dzieckiem pełnym energii, z wielkimi oczami i włosami w nieładzie, który godzinami potrafił opowiadać o dinozaurach i łowić kijanki w przydomowym rowie. W piątek po południu zapakowali namiot, dwa składane krzesła, wędkę i małą lodówkę turystyczną do bordowej Skody Octavii. Sąsiadka z naprzeciwka, pani Ewa Biernacka, widziała ich, jak ruszali. Marcin pomachał jej ręką, Krzyś trzymał na kolanach pluszowego niedźwiedzia. Jedziemy na ryby, powiedziała Aneta przez uchylone okno. I odjechali w stronę jeziora. To były ich pierwsze wakacje, tylko we trójkę od wielu miesięcy. Nikt ich już więcej nie zobaczył. Początkowo nikt się nie niepokoił. Zdarzało się, że rodziny jechały pod namioty na dwa, trzy dni i wracały w niedzielę wieczorem. Ale w poniedziałek rano Aneta nie pojawiła się w pracy, co było do niej zupełnie niepodobne. Jej koleżanka próbowała się do niej dodzwonić. Bezskutecznie. Marcin również nie stawił się w firmie. Ich sąsiadka, pani Ewa, zaczęła pytać innych, czy ktoś ich widział. Nie widzieli. W domu Górskich panowała cisza. Drzwi zamknięte, skrzynka pocztowa przepełniona reklamami. Rodzina Anety, jej matka i starsza siostra zgłosiły zaginięcie. Policja rozpoczęła standardowe procedury. Przeszukanie najbliższej okolicy, rozmowy z sąsiadami, sprawdzenie logowania telefonów. Ostatni sygnał z telefonu Anety pochodził z okolic przystani Zalesie, tuż przy południowym brzegu Jezioraka. To był sobotni wieczór, godzina dziewiętnasta czterdzieści dwa. Potem cisza. Ich samochód nie został nigdzie odnotowany przez kamery drogowe. Nie było świadków, nie było śladów walki ani włamania w domu. Żadnych dowodów, żadnych wyjaśnień. Przez kolejne dni okolica tętniła ruchem. Policjanci, strażacy, nurkowie.
Przeczesywano lasy, badano dno jeziora, przeszukiwano opuszczone domki letniskowe. W akcję zaangażowali się również mieszkańcy wsi. Przez tydzień całe Rudniki żyły tylko jednym – gdzie są Górscy? Ale z czasem cisza stawała się coraz cięższa. Śledztwo nie przynosiło żadnych odpowiedzi. Nie było ciała, nie było auta, nie było sygnału. Teoria o wypadku, że mogli wjechać samochodem do jeziora, była rozważana, ale niepotwierdzona. Jezioro było przeszukiwane, choć nie w całości. Niektóre fragmenty, głębokie i muliste, były zbyt trudne do dokładnego zbadania przy ówczesnych możliwościach sprzętowych. Po dwóch miesiącach śledztwo formalnie zawieszono. Po roku sprawę zamknięto jako nierozwiązaną. Rodzina Anety próbowała jeszcze wielokrotnie wznowić dochodzenie. Pisała do mediów, prosiła o pomoc, ale bez skutku. Ich zniknięcie zaczęło żyć własnym życiem, jako lokalna legenda, jako szeptana przestroga dla dzieci. Nie idź nad jezioro sam. Pamiętasz, co stało się z Górskimi? Wieś powoli wróciła do swojego rytmu. Choć dom Górskich został sprzedany, a ich ogród zarósł pokrzywami, nikt tak naprawdę nie zapomniał. Na przystani Zalesie niektórzy wciąż zostawiali kwiaty w rocznicę zaginięcia. Miejscowi mówili, że jezioro nie oddaje tego, co raz zabrało. Starszy rybak, pan Władysław, powtarzał, że są miejsca w wodzie, gdzie dno jest zdradliwe. Można tam utknąć na zawsze. Ale inni, bardziej praktyczni, uważali, że ktoś pomógł im zniknąć, że to nie był wypadek. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, dwanaście lat po zniknięciu Górskich, jezioro znowu przyciągnęło uwagę. Dwóch miejscowych, Piotr, właściciel małej firmy wędkarskiej, i jego dziewiętnastoletni syn Tomek, testowali nowy sonar, który Piotr zakupił na wiosnę. Chcieli sprawdzić miejsca tarłowe szczupaka na środku jeziora. Tego dnia wypłynęli wcześnie, jeszcze przed świtem. Woda była spokojna, powietrze gęste od zapachu tataraku. Piotr lubił te poranki, były ciche, niemal sakralne. Gdy sonar nagle zarejestrował duży, nieregularny kształt na głębokości ponad dziesięciu metrów, Piotr poczuł lekki dreszcz. Nie pasowało to do żadnej naturalnej formy dna. Zatrzymali łódź, ustawili sprzęt jeszcze raz. Obraz był wyraźny, kontury przypominały samochód. Nie łódź, nie drzewo, nie wrak, samochód. Piotr zrobił zdjęcie ekranu i wysłał je do kolegi z O S P. Kilka godzin później służby ratownicze zabezpieczały miejsce. Wrak wyciągnięto z wody dopiero po dwóch dniach. Operacja była trudna. Auto tkwiło głęboko w mule, a jego dach zapadł się od ciśnienia i czasu. Gdy pojawił się na powierzchni, przez moment nastała zupełna cisza. Wszyscy patrzyli, jak bordowa Skoda wynurza się z wody, powoli ociekając czarną wodą i glonami.
jakby powracała z innego świata. Na miejscu byli nie tylko strażacy i policja, ale też dziennikarze lokalnych mediów i mieszkańcy Rudnik, którzy przyszli w milczeniu, trzymając się z daleka, jakby bali się spojrzeć za długo. Wewnątrz pojazdu znajdowały się trzy szkielety. Jeden w fotelu kierowcy, drugi na miejscu pasażera, trzeci na tylnym siedzeniu. Mały z fragmentem pluszowego niedźwiedzia w rękach. Technicy kryminalistyczni zabezpieczyli wszystko bardzo ostrożnie. W kieszeni marynarki znaleziono obrączkę z wygrawerowanym napisem Marcin Harc Aneta dwa tysiące sześć. Ubrania, choć częściowo zniszczone, nadal odpowiadały opisom, jakie podano w aktach zaginięcia. W pobliżu fotela pasażera natrafiono na okulary dziecięce z pękniętym szkłem i oprawką w kolorze limonkowym, dokładnie takie, jakie Krzyś nosił ostatniego lata. Potwierdzenie tożsamości nie zajęło długo. Rodzina została oficjalnie uznana za zmarłą. Dwanaście lat niepewności zakończyło się jednym zimnym faktem. Górscy byli w jeziorze przez cały ten czas. Ale zamiast przynieść ulgę, odkrycie wzbudziło nową falę pytań, głośniejszych, bardziej natarczywych. Dlaczego ich nie znaleziono wcześniej? Jak to możliwe, że sonar z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wykrył coś, czego nie udało się namierzyć w dwa tysiące trzynastym? A przede wszystkim, czy to na pewno był wypadek? Pierwsze wątpliwości pojawiły się już przy oględzinach wraku. Mechanik policyjny zwrócił uwagę na fakt, że przewody hamulcowe w pojeździe były przecięte, czysto, równo, jakby ktoś użył ostrych narzędzi. Wskazywało to na celowe działanie, a nie awarię czy korozję. Ponadto sekcja zwłok Anety wykazała pęknięcie kości ciemieniowej, uderzenie zadane jeszcze przed utonięciem. Ślady krwi były obecne na bocznej szybie od środka. Śledczy natychmiast zlecili ponowne przeszukanie akt sprawy z dwa tysiące trzynastego roku. Przeanalizowano zeznania świadków, logowania telefoniczne, zapisane zgłoszenia. Na nowo przesłuchano sąsiadów. Pani Ewa Biernacka, która widziała rodzinę po raz ostatni, przypomniała sobie coś, co wcześniej uznała za nieistotne. Kilka dni przed wyjazdem Aneta wspomniała jej, że Marcin dostawał dziwne wiadomości. Z początku myślała, że chodzi o jakiś spam, ale ton Anety był poważny. Mówiła, że ktoś grozi jej mężowi. Pani Ewa uznała to wtedy za małżeńskie nieporozumienie i nie wspomniała tego policji. Teraz te słowa nabrały innego znaczenia. Rozpoczęło się intensywne śledztwo. Policja zabezpieczyła dawny telefon Anety, który przeleżał w szafie u jej matki. Choć uszkodzony i bez baterii, dane udało się odzyskać. Wśród starych wiadomości S M S odnaleziono kilka niepokojących treści od numerów zastrzeżonych. Wiem, co zrobiłeś. Sprawa nie umarła.
Zapłacisz za wszystko. Data ich otrzymania to tydzień przed zniknięciem. W tym samym czasie jeden z funkcjonariuszy przypomniał sobie o incydencie z dwa tysiące trzynastego roku, który wówczas uznano za nieistotny. Zgłoszenie o włamanie do samochodu Górskich. Zdarzyło się to na parkingu przed sklepem w Iławie. Ktoś próbował dostać się do bagażnika, ale nic nie ukradł. Marcin zgłosił sprawę, ale nie naciskał na dochodzenie. Tłumaczył, że to pewnie dzieciaki. Policja postanowiła przyjrzeć się bliżej kontaktom Marcina. Na liście numerów w jego telefonie znajdował się dawny znajomy z technikum, Zbyszek Pawlak. Mieszkał kilka domów dalej. Pracował wtedy jako dozorca przy przystani Zalesie. Był jednym z nielicznych, którzy mieli dostęp do hangaru na łodzie oraz sprzętu technicznego. Gdy śledczy zapukali do jego drzwi, Zbyszek był zaskoczony, ale zachowywał spokój. Powiedział, że nie miał kontaktu z Marcinem od lat, ale coś w jego tonie wydało się podejrzane. Podczas przeszukania jego garażu natrafiono na pudełko z narzędziami. W środku cęgi, noże techniczne, opaski zaciskowe. W starym telefonie, który leżał pod stosami gazet, odnaleziono wiadomości wysyłane do numeru Marcina. Były to te same wiadomości, które odzyskano z telefonu Anety. Ślady prowadziły do jednego wniosku. Zbyszek wysyłał groźby. Motyw? Dawny dług. dwadzieścia siedem tysięcy złotych, które Marcin był mu winien po wspólnym nieudanym interesie. Na komisariacie Zbyszek początkowo zaprzeczał wszystkiemu. Twierdził, że telefon był kradziony, że nie pamięta nic sprzed lat. Ale gdy pokazano mu zdjęcia wraku, coś w nim pękło. Zaczął płakać, ręce mu drżały. Po kilku godzinach przyznał się, ale tylko częściowo. Mówił, że tamtego wieczoru przyszedł do przystani, by porozmawiać z Marcinem, by go postraszyć, może zmusić do zwrotu pieniędzy. Rodzina pakowała się już do samochodu. Twierdził, że nie chciał ich skrzywdzić, że przeciął przewody hamulcowe dla strachu, że myślał, iż samochód zatrzyma się wcześniej. Nie zatrzymał się. Gdy Zbyszek Pawlak przyznał się do przecięcia przewodów hamulcowych w aucie Górskich, sprawa nabrała dramatycznego tempa. Prokuratura w Iławie postawiła mu zarzuty zabójstwa trzech osób z zamiarem ewentualnym. Media w całym kraju podchwyciły temat. Nie tylko dlatego, że zbrodnia sprzed dwunastu lat została wyjaśniona, ale dlatego, że dotyczyła zwykłej rodziny, której tragedia obnażyła głębokie rysy w społecznej tkance małej, spokojnej wsi. Ale zanim doszło do aktu oskarżenia, jeszcze wiele miało się wydarzyć i wiele miało wyjść na jaw. Policjanci z zespołu dochodzeniowego nie byli usatysfakcjonowani wyjaśnieniami Zbyszka. Coś w jego zeznaniach się nie kleiło. Mówił, że nie wiedział, że rodzina rusza samochodem, że tylko naciął przewody, żeby postraszyć Marcina.
Ale biegli sądowi potwierdzili, że cięcie było precyzyjne, głębokie i obustronne, wykonane z pełną świadomością skutków. Poza tym Aneta miała na czaszce ślad po silnym uderzeniu. Biegli uznali, że nie mogło to być przypadkowe uderzenie o wnętrze auta podczas wypadku. Siła i kąt urazu wskazywały na użycie twardego przedmiotu. Pojawiła się hipoteza, że kobieta została ogłuszona jeszcze przed wejściem do samochodu. Śledczy wrócili na przystań. Przeszukano hangar, który przez lata służył jako magazyn sprzętu wodnego. W jednym z jego zakamarków znaleziono starą metalową rurkę z wyschniętą plamą czegoś, co wyglądało jak ciemna krew. Próbki D N A potwierdziły, to była krew Anety Górskiej. Zbyszek milczał. Jego adwokat próbował grać na jego złym stanie psychicznym. Mówił o czynniku impulsu, o nieszczęśliwym splocie zdarzeń, ale dla śledczych i rodziny ofiar stawało się jasne. To nie był impuls, to była zasadzka. W międzyczasie do śledztwa dołączyła psycholożka kryminalna z Warszawy, doktor Elwira Kłos. Przeanalizowała osobowość Zbyszka, jego historię życia, sposób działania. Jej wnioski były jednoznaczne. Mężczyzna przez lata żył z poczuciem krzywdy i upokorzenia po upadku interesu z Marcinem, który obciążył go długami. Czuł się zdradzony i wykorzystany. Planował zemstę nie od tygodni, ale od miesięcy. Świadczyły o tym nie tylko groźby w wiadomościach, ale też fakt, że dzień przed tragedią spędził kilka godzin na przystani, rzekomo porządkując sprzęt, co wówczas nikomu nie wydało się dziwne. W toku śledztwa przesłuchano także świadka, który przez lata nie był brany pod uwagę, Janusza Olczyka, bezdomnego, który koczował wtedy w okolicznych lasach. Mężczyzna po usłyszeniu o sprawie w wiadomościach zgłosił się sam, twierdząc, że coś wtedy widział. Opowiadał o hałasie, który usłyszał wieczorem, o kobiecie krzyczącej, o mężczyźnie w ciemnej kurtce ciągnącym coś w stronę hangaru. Nie był w stanie podać dokładnych godzin, ale wskazał miejsce, z którego wszystko obserwował. Biegli sprawdzili linię wzroku. Z miejsca, gdzie spał, rzeczywiście można było dostrzec fragment przystani. Jego relacja została uznana za wiarygodną. W miarę jak śledztwo nabierało kształtów, atmosfera w Rudnikach gęstniała. Mieszkańcy nie mogli uwierzyć, że Zbyszek z przystani, który przez lata był traktowany jak dziwak, ale nieszkodliwy, był zdolny do takiej zbrodni. Niektórzy twierdzili, że zawsze był nerwowy, inni, że to wszystko kłamstwa. Wieś się podzieliła. Na murze przystani ktoś sprayem napisał „morderca”, a następnego dnia ktoś inny to zamalował. Cisza, która przez lata panowała wokół tej tragedii, ustąpiła miejsca gniewowi i nieufności. Tymczasem policja analizowała dane z dwa tysiące trzynastego roku raz jeszcze, tym razem z pomocą nowoczesnych technologii. Odtworzono ostatnie połączenia, es em esy, śledzono trajektorię G P S, nawet jeśli tylko fragmentarycznie. Ustalono, że Marcin planował zgłosić sprawę gróźb na policję.
Telefon do prawnika wykonano na dwa dni przed ich wyjazdem nad jezioro, ale potem nagle przestał odbierać połączenia. Pojawiła się też niepokojąca informacja. Marcin kontaktował się z dawnym kolegą z wojska, Markiem D., który pracował wtedy w żandarmerii wojskowej w Elblągu. Rozmowa była krótka, ale dotyczyła problemu z kimś, kto nie daje spokoju. Śledczy zaczęli podejrzewać, że Zbyszek mógł nie działać sam. W toku dalszych przesłuchań ujawniono kolejne szczegóły. Zbyszek nie miał samochodu. Jak więc udało mu się pojawić na przystani dokładnie wtedy, gdy przyjechali Górscy? Jak dotarł i jak się oddalił? Kamera monitoringu pobliskiej stacji paliw zarejestrowała białego poloneza, który przejeżdżał w pobliżu wieczorem. Pojazd należał do Marka D. Konfrontacja była nieunikniona. Marek D. zaprzeczył jakimkolwiek związkom ze sprawą. Twierdził, że to zbieg okoliczności, że tamtędy tylko przejeżdżał. Ale jego zeznania były niespójne. Śledczy zaczęli łączyć wątki. Przeszłość wojskowa, dostęp do środków maskujących dowody, znajomość Zbyszka. Kiedy przeszukano jego posesję, znaleziono stary laptop, na którym były e-maile do Zbyszka z dwa tysiące trzynastego roku. Treść była lakoniczna, ale znacząca. Jeśli chcesz to zakończyć, to nie czekaj. Tylko tak się zamyka stare rachunki. Pękł. W ciągu dwudziestu czterech godzin Marek D. został zatrzymany. Zeznania Zbyszka nagle się zmieniły. Przyznał, że nie był sam. Że Marek pomógł mu przygotować plan. To Marek miał uderzyć Anetę. To on zabezpieczył teren, zatarł ślady, odholował rower Zbyszka z przystani. Cały plan był stworzony z precyzją. Miał wyglądać na zniknięcie lub wypadek. I przez dwanaście lat działał. Do tej pory. Proces sądowy przeciwko Zbyszkowi Pawlakowi i Markowi D. rozpoczął się na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Sądzie Okręgowym w Olsztynie. Sala była pełna. Na trybunie dla publiczności zasiedli dziennikarze, mieszkańcy Rudnik, a także najbliższa rodzina Anety, jej siostra Magdalena i matka, pani Wanda. Było w nich coś złamanego, wyciszonego. Przez dwanaście lat nosiły nadzieję, że może rodzina uciekła, może żyje gdzieś daleko, może wkrótce się odezwą. A teraz musiały oglądać zdjęcia z miejsca zbrodni, słuchać o krwi, o metalowej rurze, o uderzeniu, które zadał Marek D. Zeznania Zbyszka były chaotyczne. Płakał, raz wyrażał skruchę, innym razem obwiniał Marcina za zrujnowane życie. Powtarzał, że nie chciał skrzywdzić dziecka, że to nie tak miało wyglądać. Marek D. natomiast milczał. Patrzył przed siebie nieruchomo, bez emocji. Tylko raz podniósł wzrok, kiedy Magdalena, siostra Anety, odczytywała list do sądu, w którym mówiła: Nie szukamy zemsty. Szukamy końca tej ciemności. Od dwunastu lat śnimy ten sam sen, że dzwonią do drzwi i to oni, że wrócili. Teraz musimy się obudzić. Sąd uznał winę obu oskarżonych. Zbyszek Pawlak został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia za zabójstwo z premedytacją. Marek D. otrzymał wyrok dożywocia za współudział, zbrodnię ze szczególnym okrucieństwem i utrudnianie śledztwa. Wyrok nie przyniósł jednak ulgi. Jak powiedziała później pani Wanda w wywiadzie, to nie oni byli najgorsi. Najgorsze było to czekanie, że może dziś, że może jutro. Wieś Rudniki nie była już taka sama. Dom Górskich został wykupiony przez młode małżeństwo z Gdańska, które chciało uciec od miasta. Nie wiedzieli o historii miejsca, dowiedzieli się dopiero od sąsiadów. Po kilku miesiącach wyprowadzili się bez słowa. Ogród znowu zarósł pokrzywami. Stare huśtawki skrzypiały na wietrze, jakby wciąż czekały, aż Krzyś przyjdzie się pobawić. Przystań Zalesie zyskała nową tablicę pamiątkową, ufundowaną przez lokalną społeczność. Pamięci Anety, Marcina i Krzysia Górskich. Zabrani przez zło, niezapomniani przez serca. W dniu jej odsłonięcia padał deszcz. Starsze kobiety płakały w ciszy. Piotr i Tomek, rybacy, którzy odkryli wrak, stali z tyłu, trzymając się za ręce. Od tamtej pory Piotr nie wypłynął już na środek jeziora. Nie potrafię tam spojrzeć. Wiem, co tam leżało pod nami przez tyle lat, mówił reporterom. Tomek, choć młody, zmienił się nie do poznania. Zostawił studia, zaczął pisać. Chciał opisać wszystko, co widział, co czuł. Jego opowiadanie o tamtym poranku nad jeziorem ukazało się w lokalnym magazynie. Ostatnie zdanie brzmiało: nie wiem, kto bardziej utonął, oni czy my wszyscy z nimi. Rodzina Anety próbowała jakoś odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Pani Wanda zamknęła się w sobie, coraz rzadziej wychodziła z domu. Magdalena przeprowadziła się do Torunia, gdzie pracowała jako psychoterapeutka. W jednym z wywiadów powiedziała: najgorsze w tym wszystkim nie było to, że zginęli. Najgorsze było to, że przez tyle lat nikt nie zadawał już pytań. Społeczność Rudnik wciąż żyła obok tego bólu. Jedni chcieli zapomnieć, inni wręcz przeciwnie. Nie chcieli, by cisza znowu przykryła prawdę. Co roku, w sierpniu, zbierano się nad jeziorem, zapalano znicze, rzucano kwiaty do wody. Ale coraz mniej ludzi przychodziło. Życie szło naprzód. Nowe dzieci biegały po ścieżkach, które kiedyś znał Krzyś. Nowi mieszkańcy nie pamiętali nazwisk Górskich. A jednak jezioro Jeziorak nie zapominało. Tafla była znów spokojna, ale w wodzie coś drżało. Może echo silnika tamtej Skody, może głos Anety, krzyk, którego nikt nie usłyszał. Może to była tylko wyobraźnia. Ale każdy, kto kiedyś tam stanął, nad brzegiem, gdzie kiedyś był ich namiot, czuł chłód. Jakby ziemia pamiętała więcej niż ludzie.
Nie wszystkie rany można zagoić, nie wszystkie pytania mają odpowiedzi. Ale czasami po wielu latach prawda wychodzi na powierzchnię. Nie po to, by przynieść ulgę, ale po to, by pokazać, jak długo można milczeć i jak głośne potrafi być to, co skrywa się pod wodą.